Moje rekordowe okienko, które zrobiłem dokładnie według tego schematu jakiś czas temu, zarobiło łącznie dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące w trzy dni. No i dotarliśmy, dotarliśmy do mojego drugiego biura. No a moim drugim biurem jest galeria handlowa. I nie chodzi tu nawet o to, że w domu jest często głośno i moje dzieciaki hałasują, przez co ciężko się skupić, ale chodzi o to, że mamy wspólnie z Darkiem pewien projekt i tak się złożyło, że oboj, obydwaj mieszkamy dość niedaleko tego samego miejsca, galerii handlowej, gdzie często się spotykamy, gdzie możemy spokojnie obgadać nasze projekty, a teraz właśnie obgadujemy nasz nowy projekt, o którym Ci wspominałem. Bo jak wiesz, mój drogi widzu, pracuję zdalnie, nie mam swojego biura jako takiego, oprócz swojego pomieszczenia w domu, pokoju, w którym mam cały sprzęt i wszystko, co jest mi potrzebne do pracy, ale nie jestem fanem tego, żeby organizować i zbierać zespół w jednym miejscu. Tak więc robimy jeszcze ostatnie szlify webinaru. Jeżeli przypadkiem zupełnie, mój drogi widzu, jesteś w branży nieruchomości i myślisz o tym, żeby zwiększyć swoje e, przychody w tej branży, to organizujemy z Darkiem taki webinar, gdzie będziemy o tym opowiadać. Tutaj poniżej zostawiam link zapisowy. Dobra, no to wracamy. Załatwione to, co miało być załatwione. Będzie ogień. Na najbliższym czasie będę też trochę Cię informował, <laughs> mój drogi widzu, co tu się będzie działo, bo e, zobaczysz najprawdopodobniej, jak startuje się zupełnie nowy biznes w zupełnie nowej branży. Postaram się w najbliższym czasie trochę tutaj zdradzać pewnych sekretów, w jaki sposób e, można to zrobić i w jaki sposób ja to robię z moim najbliższym, chyba pierwszym takim oficjalnym wspólnikiem. W sumie to dość śmieszny temat, bo w naszym biurze, w naszej galerii handlowej, gdzie się spotykamy, okazuje się, że więcej osób, nawet znanych osób z YouTube'a chociażby, spotyka się w tych samych miejscach i nawet dzisiaj spotkaliśmy pewnego youtubera, który zajmuje się tematami nieruchomości i flipów, którego na pewno znasz z YouTube'a. Siedzieliśmy dzisiaj sobie w jednym workspace'ie, czyli na korytarzu przy stolikach w galerii handlowej. Okazuje się, że jest to biuro wielu biznesmenów. Dobra, jesteśmy już w domu i dzisiaj, mój drogi widzu, pomyślałem, że pokażę Ci, w jaki sposób opracowałem i wdrożyłem i wykorzystałem pewną strategię. No a jest to o tyle ciekawa strategia, że pozwoliła mi zarobić prawie trzysta tysięcy w trzy dni. Taka kampania, którą, o której za chwilkę Ci powiem, trwała wtedy mniej więcej chyba dwa i pół dnia, jakoś tak, i właśnie w tyle wpadło, więc zapraszam do mojej tablicy, pokażę Ci, w jaki sposób to zrobiłem. I ta kampania, o której chcę Ci teraz opowiedzieć, ona miała miejsce kilka, kilkanaście miesięcy temu, akurat ta moja rekordowa, o której chcę Ci powiedzieć, i dotyczyła sprzedaży szkolenia za trzy tysiące złotych. Więc jak to wszystko wyglądało? Otóż tutaj przyjmujemy strategię mm, zrobienia webinaru i na tym webinarze Na koniec sprzedajemy pewien produkt, pewną usługę, szkolenie, cokolwiek. Tak naprawdę możemy w taki sposób sprzedawać wiele różnych rzeczy. Jak to się zadziało? Przede wszystkim na początku y, ustalamy sobie, że robimy webinar i żeby osoby mogły się wpisywać na takie szkolenie, na taki webinar, y, odwiedzają pewną stronę, na której dochodzi do zapisu na ten webinar, czyli potrzebujemy tak zwanego landing page'a. To się nazywa landing page. Jeżeli są zainteresowane tematem, o którym na który będzie ten webinar, no to zostawiają swoje informacje, imię, maila, gdzie przesyłamy zaproszenie i y, wszystkie szczegóły odnośnie tego, jak to spotkanie będzie wyglądać. Więc potrzebujemy sobie postawić taką stronę i na tej stronie musi być jasno i wyraźnie napisane, jaki to jest tytuł webinaru. Czyli ten tytuł webinaru już jest o tyle istotny, żeby on dotyczył tego tematu, którym będzie zainteresowana ta grupa, której docelowo chcemy tę usługę sprzedać. I o ile jakiś czas temu mówiliśmy sobie o naszych idealnych klientach, o tym, że musimy wiedzieć, komu sprzedajemy nasze produkty, kilka odcinków wcześniej o tym było, no to tutaj też musimy wiedzieć, do kogo będziemy kierować nasz webinar. Raczej w zdecydowanej większości nie jest tak, że kierujemy nasze szkolenie czy nasz temat webinaru do wszystkich, do wszystkich w Polsce, do kobiet, do małych dziewczynek, starszych kobiet, mężczyzn, wszystkich, wszystkich. Zwykle musimy sobie określić, kto tak naprawdę będzie tą naszą grupą docelową. I w moim wypadku to były osoby, które myślą o tym, żeby zmienić branżę. Zastanawiają się być może, czy nie fajnie by było, gdyby to była branża I T, czyli rozważały na przykład branżę I T. Generalnie były w takim punkcie, że chciały jakichś zmian w swojej, w swojej pozycji zawodowej i tutaj w tym momencie miałem tytuł swojego webinaru, który miał zachęcić takie osoby do uczestnictwa. Zupełnie darmowy webinar, na początku jeszcze nic, niko, nikt, za nic nikt nie płaci. Jak zmienić branżę, jak, jak nauczyć się programowania, jak zostać programistą. Więc dokładnie tytuł nawiązywał do tego, co chce osiągnąć ta grupa docelowa, którą sobie na początku zdefiniowaliśmy. I już sam ten tytuł zachęcał do tego, żeby ludzie uczestniczyli w tym webinarze. Dobrze, mamy stronę i ludzie mogą się zapisywać na nasz webinar, ale skąd wziąć ruch? W jaki sposób ci ludzie mogą się zapisywać na to nasze szkolenie? Tutaj są różne strategie. Jeżeli mamy dobrze rozwinięte swoje na przykład social media, Instagram, YouTube, Facebook, cokolwiek, możemy zapraszać bezpośrednio z naszych social mediów. Czyli na przykład jeżeli publikujemy jakiś film na YouTubie, zapraszam, dołącz do darmowego szkolenia, w międzyczasie w filmie czy na Instagramie, na story publikujemy różne informacje o tym, że będzie w najbliższym czasie takie szkolenie, że zapraszamy i tak dalej. I kierujemy na tą stronę. Inną strategią jest to, że taka strategia, że możemy po prostu e, ludzi tutaj kierować z reklam, czyli na przykład Facebook Ads, czyli reklamy, Google Ads, TikTok Ads, czyli wszędzie tam, wszystkie te serwisy, które umożliwiają nam puszczanie reklam. I ogólnie ruch w taki sposób przychodzi na naszą stronę. Oczywiście to rozwiązanie jest już płatne, tutaj musimy się liczyć z tym, że będziemy płacić Facebookowi za to, że generuje nam ruch, my tam publikujemy reklamy, on je wyświetla, więc za to się płaci i tak dalej. To jest rozwiązanie darmowe, po prostu publikujemy informacje na naszych social mediach, ale dużo trudniej jest zebrać solidną grupę osób tylko i wyłącznie ze swoich social mediów. Zwykle się to łączy, a czasem idzie się na przykład tylko w reklamy facebookowe. Różne są strategie. Ogólnie mamy już pewną grupę osób, która przychodzi na naszą stronę, czyta temat webinaru. Jeżeli współgra ten temat z tym, co oni chcą osiągnąć, to się na niego zapisują przez formularz. I co dalej? Zaraz po zapisie yy, jedną ze strategii jest to, że możemy przekierować taką osobę na taką stronę z ofertą tak zwaną one-time offer, czyli OTO. Co to znaczy? Że zaraz po zapisie w ramach podziękowań możemy zaproponować jakiś produkt, mały produkt, jakąś małą usługę za to, że w ramach wdzięczności, że się zapisały z bardzo dużą zniżką, czyli na przykład coś, co u nas normalnie kosztuje pięćset złotych, to tylko w tym momencie może być na przykład do kupienia za sto złotych, za czterdzieści złotych, za dziewiętnaście złotych, różne są strategie. Załóżmy, że tu będzie na przykład czterdzieści dziewięć złotych. I zaraz po zapisie taka osoba może skorzystać z takiej oferty przez piętnaście minut, tak w ramach wdzięczności. Bardzo często jest tak, że tutaj część osób korzysta od razu z tej, z tej możliwości i część kosztów, które ponieśliśmy na reklamy facebookowe, w tym miejscu już się zwraca. Jeżeli dobrze to sobie poukładamy, to czasem jest nawet tak, że wychodzimy na zero, czyli to, co, ten przychód, który mamy z One Time Offer, zwraca nam koszt reklam na Facebooku. Idziemy dalej, czyli yy, zaraz po zapisie osoby, które dołączą do naszej listy chętnych uczestników w darmowym webinarze, yy, dostają sekwencję kilku maili. Jeszcze przed tym, jak yy, odbędzie się szkolenie. Dostają kilka maili. Dziękuję. Później maile takie, które w jakiś sposób uwiarygodną nas w tym, że jesteśmy ekspertami i to, co chcemy im zademonstrować na naszym webinarze, my się na tym znamy. Możemy różnego rodzaju ciekawostki wysyłać. Ogólnie maile tak zwane wiedzowe. Ja napiszę tutaj wy i wy, czyli maile wiedzowe. Te maile mają za zadanie przesłać jak najwięcej wartości Twoim przyszłym uczestnikom, tak żeby oni coraz bardziej znali ten temat, żeby też utwierdzili się w tym, że Ty się znasz w tym temacie, że jesteś w stanie im pomóc i chętniej wtedy też przyjdą na szkolenie, dzięki temu będą wiedzieć, że mają do czynienia z kimś, kto jest faktycznie ekspertem w danej dziedzinie. Tutaj te maile, które piszemy, oczywiście nie robimy tego ręcznie.
Tutaj są pewne systemy, na przykład jednym z takich systemów, które ja używam, jest ConvertKit. On te maile wyśle Wam automatycznie, więc nie martwcie się, że zaraz po zapisie będziecie ręcznie musieli wysłać tysiąc maili. Są do tego gotowe narzędzia, które pozwalają na to, żeby na początku przywitać osobę, później wysłać im maile z wiedzą, później zaprosić na webinar i to zrobi za Was automatycznie system, na przykład ConvertKit. To nam pomoże w takim budowaniu zaufania. I co dalej? Taki ostatni mail, który, który przychodzi w dzień webinaru i zwykle nawet dwa przypominające, to jest mail, który już zaprasza na webinar. I w dzień webinaru robimy właśnie ten oto webinar. Co to jest webinar? Webinar to jest po prostu taka transmisja live na żywo, zwykle z domu, i na której to przedstawiamy dany temat. Czyli w moim przypadku wszyscy przychodzą na live. Zwykle robię go na YouTubie, na Facebooku, tam gdzie się da. I jestem osobą prowadzącą. Mówię o tym, o czym obiecałem, że będę mówił. Faktycznie przekazuję dokładnie te informacje, które obiecałem, że będą. I tutaj ważne jest, żeby na tym naszym spotkaniu live, na tym szkoleniu, na które ludzie się wpisali, bo nam zaufali i powiedzieli sobie gdzieś tam po cichu, ok, ja chcę, to, chcę się tego dowiedzieć i ufam, że ten człowiek się na tym zna. Więc na tym live'ie musimy dać z siebie dużo. Musimy dać faktycznie wartość, musimy powiedzieć o tym, co obiecaliśmy, że powiemy. To nie ma być tylko i wyłącznie spotkanie, gdzie wychodzimy z produktem, sprzedajemy i kto chce, niech kupuje, tylko faktycznie musimy dać ludziom jak najwięcej wartości. Skoro oni poświęcają dla nas nasz czas, poświęcają czasem godzinę, czasem dwie, nieraz nawet trzy, zależy od, od szkolenia, to muszą się dowiedzieć tutaj jak najwięcej. To nie ma być tylko i wyłącznie sprzedaż, tylko ma być faktycznie przekazywanie jak największej ilości cennych informacji. Wiadomo, że nie jesteśmy w stanie przez godzinę, dwie, trzy powiedzieć pewnie wszystkiego w tym temacie, ale na przykład jeżeli ja miałem webinar w temacie jak zmienić branżę, jak nauczyć się programowania, co robić, czego nie robić i tak dalej, to staram się przez te dwie godziny powiedzieć jak najwięcej cennych informacji, żeby faktycznie osoba po tym webinarze wiedziała wszystko, co trzeba zrobić. Więc tu przekazujemy maks wartości. Oprócz tego musimy tutaj zbudować zaufanie, czyli osoby nas faktycznie muszą y, polubić. Y, najlepiej, żebyśmy byli faktycznie wobec nich pomocni, jeżeli mają jakieś pytania na live, żebyśmy na nie odpowiadali. Y, oprócz tego dajemy dużo rzeczy za darmo. Oprócz tej wiedzy, którą daliśmy, możemy da- dawać jakieś prezenty, nie licząc od razu na to, że cokolwiek ktoś od nas kupi. To jest szkolenie, które faktycznie ma dać ludziom jak najwięcej e, informacji, wiadomości. No i tutaj budujemy oczywiście też pozycję eksperta. Na koniec na pewno znajdzie się grupa osób, jeżeli są dobrze wprowadzeni w dany temat, która będzie chciała wiedzieć więcej.
My, jako osoby, które docelowo znają się w tym temacie i chcą sprzedać tą usługę, jesteśmy w stanie im zaproponować na przykład współpracę, czy to w postaci jakiegoś szkolenia, czy to w postaci jakiegoś kursu, czy produktu, cokolwiek. I dla tych osób, które faktycznie będą tym zainteresowane, oferujemy akurat w tym wypadku, kiedy ja to sprzedawałem u siebie, oferujemy jakiś kurs. Wtedy on kosztował akurat ten kurs, o którym myślę, o tą kampanię, którą teraz opisuję, kosztował około trzy tysiące złotych, więc z tego zebrała się oczywiście grupa osób, z tych, które przyszły na webinar, które pomyślały, ok, ja chcę z tym gościem współpracować, on zna się na rzeczy i jestem w stanie mu zapłacić trzy tysiące, żeby mi pokazał dokładnie krok po kroku to, w jaki sposób można to osiągnąć, o czym mówił. Jeżeli na naszym webinarze, na live, gdzie rozmawialiśmy z tymi ludźmi i przekazywaliśmy im wiedzę, było na przykład, załóżmy, pięćset osób, to zwykle statystyka mówi, że około pięć procent jest w stanie kupić od razu na webinarze. Czyli te pięć procent z pięciuset to będzie około dwadzieścia pięć osób. Tak, dobrze liczę? Dobrze. dwadzieścia pięć osób. Czyli dwadzieścia pięć osób razy trzy tysiące, no to wychodzi nam siedemdziesiąt pięć tysięcy przy takiej frekwencji, czyli siedemdziesiąt pięć tysięcy, jeżeli, jeżeli mamy pięćset osób na webinarze, konwersję pięć procent, kurs za trzy tysiące, jesteśmy w stanie tutaj zrobić sprzedaż na poziomie siedemdziesięciu pięciu tysięcy i to jest jak najbardziej w zasięgu, pod warunkiem, że przychodzi nam tyle osób. Oczywiście to, ile osób nam przyjdzie na webinar, zależy od tego, ile na początku się zapisało i tutaj różne są sytuacje. Może być na przykład tak, że tutaj w tym wypadku zapisało się tysiąc osób, później przyszło załóżmy na sam webinar pięćset, czyli tak jak tu mieliśmy pięćset, a z tego kupiło na przykład dwadzieścia pięć, więc w zależności od tego, jak te statystyki później się układają i w jaki sposób kolejne kroki osoby przechodzą, to jest tak zwany lejek w marketingu, no to ostatecznie przychodzi nam do tego, że na przykład dwadzieścia pięć klientów z tych tysiąca osób, które się zapisały, faktycznie mamy. Później podczas webin-, podczas webinaru sprzedajemy, ale później po webinarze na drugi dzień możemy jeszcze ludziom wysłać powtórkę do webinaru dla tych, co nie byli, czyli znowu wysyłamy na drugi dzień maila. Całe okienko na przykład jeszcze trwa kolejne dwa dni, przez dwa kolejne dni e, piszemy jeszcze jeden, dwa maile z informacjami, że jeszcze są ostatnie miejsca, można się dopisać, ale już zamykamy całkowicie e, pojutrze i wtedy jeszcze około dwa do trzech procent osób jest w stanie dołączyć z tych maili, które przypominają o tym, że jest taka możliwość, które, mówi, które wysyłają powtórki, wysyłają jeszcze jakieś informacje dodatkowe. Tutaj już zależy, w jaką strategię pójdziemy, ale dla osób spóźnialskich, dla osób, które się jeszcze zastanawiały, jest taka ostatnia szansa, być może na już troszkę innych warunkach niż dla tych, co byli na szkoleniu live. Jednak ostatecznie y, mamy z tego kolejne, powiedzmy, jakieś dwadzieścia Tysięcy, czyli z tylu osób, które się wpisało, część kosztów, które ponieśliśmy, zwróciły nam reklamy, ale ostatecznie i tak zarabiamy jeszcze na tych osobach, które były na webinarze oraz na tych osobach, które później kupiły jeszcze podczas kampanii mailowej, która trwała dwa dni po. W taki właśnie sposób moje rekordowe okienko, które zrobiłem dokładnie według tego schematu jakiś czas temu, zarobiło łącznie dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące w trzy dni, więc całkiem niezły wynik. To był mój rekord jak na razie. I on to wyglądało liczbowo mniej więcej tak, że wpisało mi się tutaj trzy tysiące osób, przepraszam, około trzech tysięcy osób. Ostatecznie na live przyszło około osiemset osób w tym miejscu i kupiło też standardowo te kilka procent, ale na samym webinarze sprzedaż była na o poziomie około stu osiemdziesięciu czterech tysięcy w te dwie godziny, a następnie, nie, stu sześćdziesięciu czterech tysięcy w te dwie godziny, a później jeszcze około sto dwadzieścia tysięcy. To były te maile. Więc łącznie to dało nam te dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące. I wiadomo, że tutaj, jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach. Jak wygląda e, reklama, jak wygląda sam ten landing, jak wygląda nasze one-time offer, jak wyglądają te maile wiedzowe, jak wygląda ten live, czy my go naprawdę zrobiliśmy dobrze i ludzie nam zaufają i będą chcieli od nas kupić, czy w ogóle dobrze trafiliśmy w ich problem, czy rozwiązujemy ten problem, który oni faktycznie mają, czy sobie wymyśliliśmy jakiś inny problem. E, też zależy później od takich drobiazgów, czy ten kurs na pewno jest odpowiedni dla nich, czy ta agenda im odpowiada i tak dalej. Więc to wszystko się składa łącznie z wielu różnych malutkich klocków, ale jeżeli to zrobimy dobrze, to trzymając się tą strategią możemy naprawdę robić szkolenia, webinary i sprzedawać je na bardzo wysoką skalę. Tak jak mówię, u mnie rekord prawie trzysta tysięcy, ale znam ludzi, którzy mają dużo, dużo lepsze wyniki ode mnie. Tak więc, mój drogi widzu, polecam zastanowić się, czy jest na przykład to do wprowadzenia u Ciebie, bo ja też to zaczynałem, będąc jednocześnie na etacie, robiąc wszystko to przy okazji wieczorami i dopiero po jakimś czasie, jeżeli okazało się w moim przypadku, że robię dobre wyniki, zrezygnowałem z etatu, ale był to jeden z tych kroków, który pozwala zaczynać swoją własną działalność bez konieczności rzucania swojego obecnego etatu. Więc zapraszam do spróbowania, do chociażby może opracowania jakiejś koncepcji, czy można to zrobić u siebie. Naprawdę jest to wiedza, która jest bardzo cenna i w niektórych kursach, które kupicie u niektórych osób, dowiecie się nawet mniej niż tutaj dzisiaj ze mną. Powodzenia! Mam nadzieję, że też u Was gdzieś tam w najbliższym czasie może ta droga będzie tą drogą, która pozwoli Wam zarabiać jeszcze więcej pieniędzy w bardzo przyjemny sposób. Tak więc powodzenia, mój drogi widzu, we wdrażaniu tego u siebie. Mam nadzieję, że zainspirowałem Cię choć trochę, być może do innej formy zarobku również. Jeżeli jest jakiś punkt, który chciałbyś, chciałabyś jakoś szczególnie omówić, to daj znać. Być może nagram o tym konkretnie jeden odcinek vloga, gdzie wyjaśnię to trochę dokładniej. I życzę wszystkiego dobrego, powodzenia i do zobaczenia pojutrze. Trzymaj się, hej!